Czas na kolejny odcinek Pieszo przez Małopolskę. Zostaw lajka, zostaw suba, a najlepiej z dzwoneczkiem. Witam Was niezmiernie w odcinku trzecim. Opowiem Ci o Łobzowie, o części Krakowa, która niegdyś była osobną wsią, a przede wszystkim ma ciekawą historię, jeżeli chodzi o pewny zameczek. Początki Łobzowa to rok 1257. Wraz z lokacją miasta Krakowa również Nowa Wieś, jak i Łobzów zostają wymienione jako uposażenie wójtowskie. W XIV wieku tereny te należą do Bodzenty z Kosowic, który jest wielkorządcą i to on właśnie bierze łobzowskie zarośla czy łobzowskie łąki i przygotowuje je pod ogrody królewskie. Hej, trochę z moich ust wyszło takie masło maślane, ponieważ łobzowskie zarośla czy pastwiska to jest trochę masło maślane. Dlaczego? Dlatego, że słowo łobzów powstało od staropolskiego łobuz i nie mówimy tu o niegrzecznym chłopcu, tylko mówimy tutaj o właśnie zaroślach czy pastwiskach. Dzisiejsza ulica Bronowicka w średniowieczu stanowiła trakt handlowy z Krakowa na Śląsk. I to właśnie tu, przy tym trakcie w Łobzowie, król Kazimierz Wielki wybudował obronny zameczek w postaci wieży mieszkalno-obronnej w 1357 roku. Podania z XIV wieku mówią, że król Kazimierz Wielki wybudował ten pałac dla swoich kochanek, między innymi dla Esterki. No właśnie, a kim była w ogóle Esterka? Esterka, i tu się kłócą, czy to jest postać historyczna, czy legendarna, to miała być jedna z kochanek króla Kazimierza Wielkiego, która żyła w XIV wieku. Była ona piękną Żydówką. Dla niej właśnie miał być usypany kopiec, tak zwany kopiec Esterki. Mówi się, że mógł on istnieć dokładnie tutaj, gdzie rozpoczyna się ta ziemna trybuna. Ale czy tak było, ciężko jest orzec. Jednak przez wszystkich architektów, którzy tutaj się pojawiali na tych ziemiach, czy to Santi Gucci, czy Giovanni Trevano, ten kopiec istniał. On istniał aż do lat 50. XX wieku, kiedy zaczęto budowę kompleksu sportowego WKS Wawel. Tak naprawdę dzisiejsze ogrody pałacu, w którym teraz mieści się Politechnika Krakowska, to tylko jakiś tam mały procent. Dużo właśnie Ziem wzięło Wojskowy Klub Sportowy Wawel. Po części tu mamy jakiś taki grunt do sprzedania, a jeszcze jakąś część mamy na dzisiejszych ogródkach działkowych czy na jednostce wojskowej. Za czasów Zygmunta I Starego i Bony Sforzy pałac, letni rezydencja Kazimierza Wielkiego przechodzi przekształcenie w renesansową rezydencję i jest ona w typie suburbana. Powstają dodatkowe założenia dworskie, powstają wozownie, łaźnie, powstają młyny tutaj właśnie na młynówce, która przepływa koło właśnie rezydencji, a także piekarnia oraz spichlerz. Od czasów Zygmunta I Starego aż po kolejne przekształcenia dworu w kolejnego rodzaju rezydencje. Mamy niewiele pozostałości. No poza samą bryłą miejsca, gdzie dzisiaj jest szkoła, no to mamy ten mur, który ogrodza ogródki działkowe i nie jest to przypadkowy mur, bo to jest właśnie zachowany mur z czasów, kiedy tutaj była jedna wielka, piękna rezydencja. Historia Łobzowa, jak i pałacu, to również historia Młynówki Królewskiej, rzeki, która powstała w XV wieku i istniała aż do lat 60. XX wieku, kiedy została zasypana. A czemu wam pokazuję dreptak pieszo-rowerowy? No to właśnie w tym miejscu, gdzie dzisiaj ten chodnik, płynęła niegdyś ta rzeka. Czasy Anny Jagiellonki, Stefana Batorego to kolejna część zmian. To właśnie oni sprowadzają na tę ziemię architekta Santiago Gucciego, który łączy pierwotne założenia z pewnymi trendami nowożytnymi. Głównym ma być jednoskrzydłowy pałac, rezydencja. Natomiast dziedziniec arkadowy ma uchodzić jedynie za dekorację. Za czasów Zygmunta III Wazy mamy kolejne przekształcenie na barokowy pałac królewski. To wtedy jest sprowadzony tutaj architekt Giovanni Trevano, początek XVII wieku. W 1646 roku król Władysław IV przybył właśnie tutaj, do pałacu w Łobzowie. To stąd ruszył królewski orszak na Wawel, gdzie odbyła się koronacja Marii Ludwiki Gonzagi. Czasy świetności pałacu niestety przerwał potop szwedzki i Szwedzi, którzy zniszczyli pałac doszczętnie. Na szczęście król Jan III Sobieski widział w pałacu również dobre miejsce na to, żeby odpoczywać w czasie letniej i zimowym. Dlatego w 1676 roku Już na początku swojego panowania pałac odbudowuje i kiedy rusza pod Wiedeń, żeby walczyć przeciwko Turkom, to właśnie tutaj Maria Kazimiera wraz z dziećmi oczekują wieści od króla Jana Sobieskiego. To potem tutaj również przyjeżdża, by pokazać, jakie łupy zdobył. Potem niestety pałac nie jest już w takiej świetności jak za poprzednich królów, dlatego że z dynastii Wettynów nikogo nie interesuje zamek czy też pałac królewski na Łobzowie. W czasie zaborów Austriacy dają w dzierżawę pałac i ogrody niejakiemu Beniszowi, żeby on podtrzymywał cały czas świetność. Ale kiedy to nie przynosi skutku i pałac jest zaniedbany, jak i ogrody, no to wówczas robią z tego miejsca szkołę kadetów, która w 1918 roku staje się szkołą podchorążych. Obecnie gmach pałacu należy do Politechniki Krakowskiej. Mieszczą się w nim dwa wydziały. Wydział Inżynierii Materiałowej i Fizyki oraz Wydział Architektury. W 1983 roku pałac, jak i otaczający go ogród zostały wpisane na listę zabytków. Natomiast zabudowania, które dzisiaj stoją naokoło pałacu, czyli wszelkiego rodzaju budynki mieszkalne, to jest już rozwój w czasie lat 60., 70. XX wieku. Co ciekawe, dzisiejszy Łobzów jest podzielony pomiędzy inne osiedla i jednostki administracyjne Krakowa, które niegdyś nimi nie były. To znaczy dzisiaj miejsce Łobzowa uznaje się Bronowice, a po części także dawną Krowodrzę. Natomiast tam, gdzie dzisiaj jest Krowodrza, to niegdyś było tylko pole. Tam, gdzie kiedyś były Bronowice, to są dzisiaj Bronowice Wielkie i Małe. Natomiast wiemy, że wraz z rozwojem miasta również pewne jednostki osiedlowe przeszły przeobrażenie, przekształcenie. Dziękuję, że byliście wraz ze mną w tym trzecim odcinku Opowiem Ci o. Mam nadzieję, że się nie nudziliście i zapraszam bardzo serdecznie do odwiedzania i zwiedzania pałacu w Łobzowie. Mówił dla Was Podróżnik iti. Na razie.
Nie bądź zegarkiem, podziel się lajkiem i nie bądź nubem, poczęstuj mnie subem.